No dopingujemy! Dajesz, dajesz, dawać, dawać! Gruby, gruby! Dawać! Ile tam macie? 56! Dawaj, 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 do rekordu jeszcze zostało! No i... Gabi, Gabi, Gabi! Dawać, Gabi, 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 Gabi! Dopingujemy! Ręce niżej troszkę. Jeszcze niżej, przed siebie felgę. Przed siebie, jeszcze troszkę. O tak. 40 sekund. Troszkę niżej ręce jeszcze. Troszkę niżej, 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 niżej. Schodzimy troszkę. Minutę mamy. Minuta 17. Gabi, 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 Gabi. Minuta 30. Dziękujemy. Ogłoszenia duszpasterskie.
Tak, teraz trochę ogłoszeń, bo tak wypadałoby w końcu. Cała ta impreza odbyła się dzięki przede wszystkim dzięki burmistrzowi Janowa Lubelskiego, który udostępnił nam ten teren. Wszystkie nagrody, które tu mamy, oczywiście są sponsorowane. Sponsorzy nasi to m.in. Sidowski z felgami się tu ładnie wystawili, łącznie ze swoim sklepem detailingowym Szuruburu. Kolejnymi sponsorami są Bonus, Serwis Opon, też tutaj z Janowa, ADBL, chyba tego nie muszę przedstawiać, firma detailingowa Deturner. Mamy tutaj też Autotechnik Łukasz Potaczała, Gofer Garage, BCI Budownictwo i to by było na tyle. Auto Łysiak jeszcze, przepraszam. Dziękujemy sponsorom za pomoc w przygotowaniu wszystkiego, w nagraniu nagród.
No i lecimy dalej.
Poszło.
Zaczniemy krzyczeć, tak. Ciężka, ciężka.
Cięższa niż w tamtym roku? Ale była na finale nasza.
Bo była fejkowa w tamtym roku. W tym roku oryginał.
No ale to na finale.
Ile jest?
Ciekawe, taki byściok ma ile wytrzyma. Bo to by nie
Jeszcze ma 10 minut. Nie pójdzie? Dasz radę, Pycu.
Dobra, jedziemy, Pycu!
Pycu, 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 Pycu!
Pycu, Pycu, Pycu. Mamy minutę. Dajesz, dajesz.
Prosto, prosto, prosto. A? Poziom!
Jest!
Jest!
Dobra!
Pycu!
Pycu, Pycu, Pycu,
Minuta 15.
Ile?
Minuta 15.
Pion!
A nie dwie?
Jeszcze nie.
Pion! Pion!
Dobrze jest!
No dobra, trzymaj!
Dobra,
Dobrze jest!
Nie przejmuj!
Pycu już prawie 3 minuty ma, jeszcze ciut!
Minuta 30. Dajesz, Pycu, dajesz.
Trzymaj, trzymaj!
No, ja Nie, on tak.
Pobijesz mnie!
Dawaj, Pycu, pierdolnij znowu rekord. Pierdolnij rekord, no, trzymaj, trzymaj!
Minuta 40. Dajesz, Pycu.
Jeszcze! Pycu, jeszcze!
Ale
10 sekund!
Minuta 50. Pycu, przebieraj nogami. Szybko. Dawaj, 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 dawaj. Pycu.
Trzymaj, trzymaj!
Mamy 2 minuty. Pycu, Pycu, Pycu.
Dawaj, dawaj!
Pycu, Pycu. 2 minuty 10. Dawaj, dawaj, dawaj. Dopingujemy. 2 minuty 15. Pycu, dajesz. Oddychaj. 2 minuty 20. I koniec. 2 minuty 21.
Okej!
No. Jestem najstarszy, medal się należy dla mnie.
Startujemy.
Kurwa, ja no popraw. Bo po swojemu idzie. Wykrzywił się kurwa inna siła jest, nie? No. Niech tak stanie kurwa i trzyma, a nie tak. Ile masz siły więcej? Panowie.
I mamy 20 sekund. 30 sekund.
Trzymaj jeszcze troszkę, jeszcze troszkę! Trzymaj!
Dawaj, dawaj.
Nie puszczaj!
Nie puszczamy. 40 sekund.
Cię! Tak się wydaje.
I 45 sekund. Dziękujemy za udział.
Brawo.
I start. 20 sekund. I 40 sekund masz już.
O, cienko. Cienko.
Jest minuta. Minuta 20 sekund. Minuta 30. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Minuta 42. Do góry, do góry, trzymaj mocno, nie poddawaj się.
No właśnie, no kurwa, do góry, tak jak mówiliśmy, no.
Minuta 48.
No, dobry czas, dobry.
Dobry czas, dziękujemy. Start. 30 sekund. 50 sekund. I masz minutę.
Minuta 9 sekund. Tam był raz chyba, nie? Ale nie ma powtórek. Każdy po jednej szansie.
Pochylę ten gość i też
Ale każdy po jednej szansie, nie ode mnie zależy. Niestety nie ja ustalam reguły.
Właśnie, a ten gość się pochylił i nie miał wagę.
Trzeba było kombinować.
To trzeba mówić, że można.
<laughs> A no.
Że za wysoko, za nisko, okej, no problem. No. A on się pochylił i trzyma 3,5 minuty, kurwa.
Liczy się dobra zabawa.
Ja wiem, o to chodzi.
No.
Ale kurde, żebym wiedział, to 3 minuty, nie? Nie, pierdolę. Nie ma to chodzi.
I masz 30 sekund.
Kolega jest, pochylił się i trzyma 3 minuty. I nic nie no. On trzyma za wysoko, to niżej, nie? 2,30, 25, nie? No nic, może trzy wytrzyma. Ja bym wiedział, że prosto trzyma i ja stałem jak kołek, chyba prosto.
50 sekund. Jest minuta.
A żeby nie było, że rękami, to mogę ci chyba. Co prawda będę musiał na dwóch taboretach stać.
Trzeba wziąć to. Karol.
Minuta 10.
Masz drewno, zbijemy stelaż. Ja będę tak stał z godzinę, bo mi będzie deski ręce trzymać.
Weźcie we dwoje, trzymajcie, bo nic nie było powiedziane.
Minuta 20 i koniec. Minuta 21.
Weź to zrób tak, żebyś mężczyzna wygrała.
Start.
Jeszcze z tym przysiad pierdolę. A można? Nie pokażę wam wszystkim, co ja tam mam. O, jak na początku zimy ważyłem 97,5, to
I jeszcze mamy dwie ostatnie osoby i potem będziemy kończyć konkurencję. Masz 30 sekund.
Stał tu przez dwie godziny. Stał tu przez 2 godziny i powiedział, a kontuzję.
Jeszcze 2 sekundy.
Zawsze przy takich rzeczach trzeba powiedzieć, co
Pamiętam wtedy, co byliśmy po
Zawsze trzeba Dzisiaj boli i jak dawno tego nie robiłeś, jak z bilardem.
50 sekund.
Tu jest strasznie dobrze.
Minuta czasu. Minuta 13. Na spokojnie, na spokojnie, do rekordu jeszcze ponad minutę. Trzymaj, trzymaj.
Może jakiś doping? Dawaj! Dawaj, dawaj, dawaj! Oddychaj, oddychaj, oddech ważny. Minuta 40. Jeszcze minuta i twoje pierwsze miejsce będzie. Dawaj, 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 dawaj. Minuta 52. Trzymaj. I masz 2 minuty, dzik na koszulce zobowiązuje. Dajesz, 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 dajesz. 2 minuty i 10 sekund, trzymaj! Jeszcze chwilkę, 2 minuty 20, jeszcze 3 sekundy, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Jeszcze trzymaj, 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 trzymaj! 2 minuty 30 i mamy pierwsze miejsce, brawo! Brawa, brawa, 2 minuty 30. I mamy ostatnią zawodniczkę. Ale zawodnik jeszcze jest, zawodniczka jest ostatnia, spokojnie. <laughs> Start.
Dziadek, dawaj na kutasie.
Za tobą pierwsze 20 sekund. Jeszcze masz minutkę do rekordu. Ręce prosto i oddychaj. I jest 40 sekund.
Spostorem dzisiejszego spotu jest
47 sekund. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. 55 sekund. Trzymasz, trzymasz, trzymasz. Dobrze jest, oddychaj. Mamy minutę. Trzymasz, już blisko do pierwszego miejsca. Dasz radę, dasz radę. I mamy minutę i 8 sekund. Brawa, brawa, brawa. I mamy ostatniego zawodnika. Start.
Pół minuty.
Mamy pierwsze 30 sekund.
50 sekund, a ręka nawet nie drgnie.
Dajesz!
Trzymaj ją, kurwa!
Minuta!
Masz pierwszą minutę. Minuta 16 sekund. Dajesz, dajesz, dajesz. Jeszcze minuta i rekord twój.
Jeszcze godzina! Jeszcze godzina!
Prawie minuta 30! Jest dobrze! Jest dobrze!
Minuta 40 sekund.
Dajesz, dajesz jeszcze moment!
Mamy 2 minuty. Trzymaj, trzymaj. Marci, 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 Marci.
Marci, dawaj, dawaj! Jeszcze chwila!
2 minuty 10 sekund. Trzymasz, trzymasz, dajesz radę.
Jeszcze chwilkę!
Trzymaj!
2 minuty 20 sekund, trzymasz to! Jeszcze 10 sekund! Dajesz, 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 dajesz! Marci, Marci, Marci! Jeszcze, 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 jeszcze! I masz to! 2 minuty 32 sekundy! Mamy pierwsze miejsce.
Brawo!